Większość osób, która zaczyna swoją przygodę z handlem na rynku, najczęściej traci z dwóch bardzo prostych powodów. I nieważne, jak bardzo chcielibyśmy przedstawić gradację innych problemów, innych powodów, to jak pójdziemy po nitce do kłębka, albo w tym przypadku po prostu pójdziemy śladem pieniędzy, to ostatecznie trafimy do króla i królowej przyczynowości strat u większości handlarzy. A mowa oczywiście o błędnym zarządzaniu ryzykiem oraz braku zrozumienia dla istoty prawdopodobieństwa w handlu na rynku, co przekłada się najczęściej po prostu na niekorzystanie z systemu modelu probabilistycznego, który ma realną przewagę w dłuższym terminie i po prostu generuje nam zysk. Ja w dzisiejszym materiale postaram się zrobić wszystko, co w mojej mocy, w jak najkrótszym czasie, w jak najbardziej skondensowany sposób, aby przedstawić Wam całą tą problematykę i może niektórym z Was po prostu pomóc. Użyję do tego informacji z książki, użyję do tego realnych przykładów mojej w 100% mechanicznej strategii na Bitcoina, którą dzielę się od kilku miesięcy na tym kanale. Oczywiście całkowicie za darmo, sami możecie sobie sprawdzić w przeszłości te materiały, kiedy pierwszy raz w tym roku w kwietniu ją opublikowałem, oraz również tutaj wykorzystam elementy z mojego Trading Mentorship 2025, który, uwaga, też jest za darmo na tym kanale i do którego przygotowałem prezentację. I właśnie w ten sposób postaram się zrobić po prostu co w mojej mocy, aby większości z Was pomóc. Ale zacznijmy właśnie od podstaw. Zacznijmy od tego, aby przyjrzeć się tym dwóm filarom tego, dlaczego większość osób traci. I zaczniemy sobie od istoty prawdopodobieństwa, co za tym idzie systemów probabilistycznych właśnie w tradingu. I na sam początek polecajka, ponieważ uważam, że sprawdzi się ona tutaj doskonale. Mowa oczywiście o książce W transie inwestowania nikogo innego jak samego Marka Douglasa. Jeżeli język angielski nie jest Wam obcy, to w oryginale brzmi ona Trading in the Zone i również w oryginale polecam Wam ją przeczytać. Ja mam sam dwie kopie, jedną w języku polskim i e-booka w języku angielskim, więc tutaj też warto wspomnieć o tym, że możecie ją nabyć również w języku angielskim. Ja nic z tego nie mam, natomiast uważam, że naprawdę każdy początkujący handlarz i nie tylko powinien ją przeczytać. Ona nie jest gruba, a uważam, że dotyka tematu prawdopodobieństwa w handlu na rynku w sposób jak najbardziej taki, wiecie, beginners friendly, co by tutaj zrobić taką anglojęzyczną wstawkę. I właśnie przyjrzymy się tutaj jednemu z eksperymentów, który przytacza sam Mark Douglas właśnie w tej książce. I będzie nam do tego potrzebna konkretna moneta. Właściwie mogłaby być to dowolna moneta, ale my weźmiemy sobie monetę pięciozłotową, naszą polską monetę pięciozłotową. I eksperyment jest bardzo prosty, tylko musimy założyć jedną rzecz. To znaczy zakładamy, że moneta jest wyważona w taki sposób, że jeśli ja będę ją rzucał, oczywiście również w idealny sposób, czyli zawsze tak samo, to mamy 60% szans na to, że wypadnie nam orzeł i 40% szans na to, że wypadnie nam reszka. Czyli generalnie mówiąc, mamy większe prawdopodobieństwo na to, że po prostu kiedy nią rzucę, wypadnie nam częściej orzeł.
No i oczywiście ja bym teraz mógł ją rzucać, nawet by się zgadzało, bo wypadł mi, tak jak możecie sami zobaczyć, orzeł. Mógłbym ją rzucać pewnie tutaj wiele razy i założylibyśmy taki eksperyment. O, teraz reszka. No ale tak jak mówię, zakładamy, że mamy większe prawdopodobieństwo tego, że wypada nam orzeł, czyli mamy 60% szans na to, że wypadnie nam orzeł. Czy to, że wiemy, jaki jest układ prawdopodobieństwa, że wiemy, że mamy większą szansę na to, że wypadnie nam w przypadku tej monety orzeł, daje nam świadomość tego, jak wygląda układ w tym momencie rzutów tą monetą, czy wiemy, że za ósmym razem, kiedy rzucę tą monetą, to wypadnie orzeł bądź reszka? No nie mamy zielonego pojęcia. I analogicznie na rynku. Układ przegranych i wygranych, niezależnie od tego, jaki system probabilistyczny stosujemy, nie jest nam znany. Co to nam mówi? Mówi nam to przede wszystkim to, że ja mogę nią rzucać, oczywiście, że mam większe szanse teraz na to, rzucę ją nawet lepiej, że wypadnie mi orzeł i znowu zresztą wypadł mi orzeł, także moneta dobrze współpracuje w tym momencie z nami. To ja oczywiście wiem, jak wygląda w tym momencie prawdopodobieństwo tego, wiem, że częściej będzie wypadał orzeł, ale nie wiem, czy teraz jak znowu nią rzucę, to czy nie wypadnie mi reszka, czy jak znowu bym rzucił, to czy nie wypadnie mi reszka. O, teraz na przykład wypadła mi reszka. Nie mam tej świadomości. Natomiast wiem, że na przestrzeni dużej ilości prób częściej będzie wypadał mi orzeł. I tutaj wchodzi tematyka generalnie w ogóle prawa wielkich liczb, którą jeszcze poruszymy w tym materiale po raz kolejny. Krótki przerywnik reklamowy dla głównego partnera na tym kanale, czyli oczywiście szeroko nagradzanego brokera Tickmill, który na pierwszym miejscu kładzie satysfakcję z korzystania z ich usług, dlatego spready są niewielkie, prowizje również, a jeżeli chcielibyście obniżyć prowizję jeszcze bardziej, na przykład w przypadku konta RAW, które wychodzi zdecydowanie korzystniej, jeśli chodzi o handel na rynku Forex, no to w tym momencie warto tutaj po prostu napisać na maila, który wyświetla Wam się teraz na ekranie, bądź jest w opisie tego materiału. Dajcie znać, że jesteście ode mnie i niezależnie od tego, czy macie po prostu konto założone z mojego linku, czy macie jakieś starsze konto, otrzymujecie minus 10% na tę prowizję. Broker Tickmill również jest regulowany przez Unię Europejską i dlaczego o tym wspominam? Dlatego, że zdaję sobie sprawę z tego, jak na początku kuszą nas duże dźwignie, które są oferowane przez nieregulowanych brokerów, ale warto pamiętać o tym, że wiele nieregulowanych brokerów również nie ma NBP, czyli tak zwanego Negative Balance Protection. Mało się o tym mówi, a Negative Balance Protection po prostu chroni Was przed tym prawnie, że nie jesteście w stanie stracić więcej u brokera, niżeli wpłaciliście. U nieregulowanych brokerów nie zawsze jest to takie oczywiste. Zapraszam do dalszej części materiału. No dobra, ale skoro zdajemy sobie już sprawę z tego, jak wygląda w tym momencie prawdopodobieństwo w ramach rzutu tą spreparowaną monetą, no to jak na tym zarobić? Skoro nie musimy znać układu przegranych i wygranych, jak to ma miejsce na rynku, aby zarobić, no to w tym momencie musimy powiedzieć o rzeczy równie istotnej, która jest powiązana bezpośrednio z zarządzaniem ryzykiem, czyli po prostu zarządzanie pieniędzmi, czyli konkretny model, który pozwala nam ściągać konkretną ilość pieniędzy z rynku w ramach pieniędzy, które obstawiamy. Czyli zakładam w tym momencie, że na przykład obstawiam za każdym razem dolara na rzut w tym momencie tą monetą i w momencie, kiedy wypada właśnie orzeł, to otrzymuję 2 dolary z powrotem, czyli zarabiam w tym momencie 1 dolara, a kiedy wypada po prostu reszka, no to w tym zakładzie tracę tego dolara, którego obstawiłem. I w tym momencie jasnym jest to dla większości osób, że jeśli będę po prostu tą monetą rzucał, wypada mi orzeł, mam 2 dolce, tak? Rzucam jeszcze raz, może ładniej, żeby to lepiej poszło, tak? Wypada mi orzeł, mam w tym momencie 4 dolce, rzucam jeszcze raz. Wypada mi orzeł, mam 6 dolców, jaka seria wygranych? O, kolejny orzeł, mam 8 dolców, tak? Wypada mi reszka, tracę dolara, więc mam 7 dolarów i tak dalej, i tak dalej. I teraz załóżmy, hipotetycznie wypada mi 3 razy z rzędu reszka i w tym momencie mam 4 dolary, tracę, ale znowu wypada mi w tym momencie orzeł, bo mamy taką spreparowaną monetę, o w tym przypadku znowu reszka i tak dalej, i tak dalej. Ale w długim terminie im bardziej będę rzucał tą monetą, tym większą mam przewagę, proszę bardzo, znowu orzeł, znowu zarabiam 2 dolary. I tak wygląda oczywiście taki system probabilistyczny przedstawiony w idealny sposób, to znaczy odpowiednio dobrałem zarządzanie pieniędzmi do konkretnego prawdopodobieństwa i w długim terminie mogę sobie tą monetą rzucać i będzie ona generować mi po prostu zyski. No ale dobra, skoro już zdajemy sobie sprawę w takim razie, jak jesteśmy w stanie zarabiać na tego typu zjawiskach na systemie probabilistycznym, no to dlaczego w takim razie większość osób na rynku w ten sposób nie robi, skoro jest to takie proste? No i tu właśnie leży cała problematyka. Nie tylko związana z psychologią człowieka, do której zaraz sobie przejdziemy, i problemem tego, że niestety prawdopodobieństwo ma również drugie oblicze. Prawdopodobieństwo związane z ilością przegranych pod rząd, które niestety powoduje szereg problemów. Ale poza tym posiadanie strategii, która ma właśnie realną przewagę, czyli przewagę, która w długim terminie jest w stanie dać nam zarobić, jest w stanie wskazać właśnie na przykład taką w tym momencie spreparowaną monetę, taki brak równowagi na rynku, to takich strategii oczywiście jest dużo, natomiast nie są one łatwo dostępne. To nie są rzeczy, które znajdziemy na TikToku w 30-sekundowych filmikach. To nie są rzeczy, które jesteśmy w stanie znaleźć od tak. U mnie na kanale jest kilka takich strategii, ale ja również musiałem włożyć w to tonę pracy, żeby takie strategie odnaleźć. Dzielę się nimi za darmo, ponieważ uważam to, co kiedyś powiedział jeden z doskonałych traderów na futuresach, że no niestety moglibyśmy opublikować całą strategię w New York Timesie, ale i tak większość osób nie potrafiłaby z jej użyciem zarabiać. I niestety również tak jest na rynku przez wzgląd na wiele psychologicznych problemów, dlatego tak dzisiaj duży nacisk wiele osób kładzie na całkowitą automatyzację konkretnego handlu na rynku. Natomiast niestety, możecie mi wierzyć na słowo, ale znałem osoby, które miały całkowicie przygotowany algorytm, jeśli chodzi o ich handel na rynku i same wpływały na ten algorytm w taki sposób, że po prostu pieprzyły właśnie to prawdopodobieństwo, bo gdybym ja teraz przez to, że wpadnę właśnie na przykład w ciąg przegranych, w ciąg, który załóżmy, całe te rzuty zaczynają się od tego, że mi 3 razy wypada w tym momencie reszka pod rząd, no to zakładam najczęściej coś, co większość osób by założyło, to to, że po prostu to nie działa, to nie ma sensu, no bo przecież 3 razy dostałem w tyłek z rzędu. No ale właśnie, teraz przejdźmy sobie do prezentacji na szybko i do tego, że niestety, ale właśnie prawdopodobieństwo ma tą drugą stronę, czyli prawdopodobieństwo przegranych pod rząd. Tutaj mamy tabelkę, która bierze pod uwagę 50 trade'ów. I zakładamy teraz nasz przykład, to znaczy ten fantastyczny przykład, że my mamy 60% win rate'a. 60% win rate'a przy risk to reward 1 do 2. No jest to bardzo, byłaby to szalenie dobra strategia w tym momencie, jeśli chodzi o to. Natomiast już z tej tabeli wynika nam, że mamy w przeciągu 50 trade'ów mamy, moi drodzy, 70,4% szans na to, że wypadnie nam 4 razy reszka, czyli stracimy 4 razy z rzędu pod rząd. I my nie wiemy, jaki jest układ przegranych i wygranych, więc kto powiedział, że zaczynając rzucać tą monetą, nie jesteśmy w stanie stracić 4 razy z rzędu? No nikt nam tego nie powiedział. No mamy na to ponad 70% szans. Tak jak widzicie, to się zmniejsza w ramach ilości przegranych, jeśli chodzi o win rate. Im niższy, im przede wszystkim, moi drodzy, niższy win rate, tym większe prawdopodobieństwo tego, że w przeciągu 50 trade'ów może nam się pokazać nawet 10 przegranych z rzędu. Ale to jest oczywiście przykład na bazie 50 trade'ów, natomiast jak to wygląda, jeśli weźmiemy pod uwagę 1000 trade'ów? No tutaj sprawa jest nieco bardziej smutna, no bo na przestrzeni 1000 trade'ów mamy aż 100% szans na to, że wypadnie nam 5 przegranych z rzędu. I analogicznie później mamy 98% szans na to, że 6 przegranych z rzędu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to powinno nam uświadomić jedną bardzo prostą rzecz. Ciągi przegranych, ciągi wygranych są rzeczą nieuniknioną, ale głównie skupmy się na tych ciągach przegranych. To właśnie ciągi przegranych są elementem, które najczęściej niestety doprowadza do tego, że większość osób traci swój kapitał, traci swoje konto na rynku. I dlaczego tak jest? Dzieje się tak dlatego, że niestety większość ludzi nie zdaje sobie sprawy z tego, że ryzykowanie dużej części swojego kapitału może być druzgoczące w skutkach. Czyli generalnie to pragmatyczne podejście do zarządzania ryzykiem, które mówi nie ryzykuj więcej niż 1% swojego kapitału, ma nas chronić przed jedną bardzo istotną rzeczą. To znaczy, odrabianie strat po pierwsze jest matematycznie trudniejsze niżeli sama strata. Jeśli mamy kapitał startowy 10 tysięcy dolarów i chcemy ryzykować 1% na daną transakcję w tym momencie i na przykład stracimy, no to w tym momencie zostało nam 9900 dolarów. I teraz znowu, jeśli chcemy zaryzykować 1%, załóżmy i zarobimy ten 1%, to odrabiamy 99 dolarów, a nie 100 dolarów. Czyli odrabianie strat jest po prostu matematycznie trudniejsze niż sama strata.
I co jest jeszcze bardziej problematyczne w całym tym zagadnieniu, to to, że niestety, ale jeśli mamy na przykład drawdown, który wynosi 40%, to żeby wyjść na zero na tym koncie, musimy odrobić 66,7%. Czyli to nie jest tak, że my musimy w tym momencie właśnie odrobić to 40%, żeby dojść do break-even. Nie, musimy odrobić 66,7%. Analogicznie, jeśli mamy account drawdown na poziomie 50%, no to musimy w okolicach 100% odrobić, żeby wyjść na zero. No i co nam to wszystko mówi? No przede wszystkim mówi nam to to, że nie powinniśmy ryzykować znacznej części swojego kapitału, bo niestety serie przegranych po prostu się zdarzają i takie serie przegranych mogą nam dane konto wyczyścić. Ale bardzo ważna kwestia. Właśnie dlatego wiele osób mówi o ryzykowaniu konkretnego procenta kapitału niżeli stałej kwoty, bo dzięki temu w pewien sposób ten procent troszkę nas dostosowywuje do konkretnej sytuacji. To znaczy, zwróćcie uwagę, jeśli to, o czym mówiłem wcześniej, czyli dużo ciężej nam odrobić daną stratę niż stracić, ale działa to w obydwie strony, bo jeśli będziemy na przykład właśnie dużo tracić, bo wpadniemy w serię przegranych, to analogicznie nie będziemy cały czas tracić w tym momencie 100 dolarów i znowu 100 dolarów albo na przykład 1000 dolarów, tylko ten procent również się zmniejsza w ramach pomniejszenia naszego kapitału, więc to jest niesamowicie, ale to niesamowicie istotne i analogicznie w drugą stronę. Jeśli trafiamy na serię wygranych, to ten procent również w tym momencie powoduje, że jesteśmy w stanie uzyskiwać jeszcze większy zysk niż początkowo planowaliśmy. Ale w czym, jak zawsze, pojawia się największy problem? No, w tym pojawia się problem, że ludzie kochają lawirować właśnie tym konkretnym kapitałem. Nienawidzę trzymać się w tym momencie konkretnych zasad, nie lubimy tego typu zasad, tylko lubimy mieć wszystko na już, lubimy mieć wszystko tu i teraz. I najczęściej to, co się dzieje, to przede wszystkim dzieje się to, że uwielbiamy wpływać właśnie na to konkretne ryzyko w przypadku tego rzutu monetą i całego naszego systemu. To znaczy, zakładamy teraz, że mamy kapitał startowy, no właśnie jaki? Na przykład wynoszący 1000 zł. Komu w tym momencie opłaca się myśleć o systemie, który zakłada 2% na przykład ryzyka na pojedynczą transakcję? No wtedy mówimy o tym, że przecież ryzykowalibyśmy na przykład 20 zł w zamian za zarobienie 40 zł. No przecież to by było absurdalne. No to nie równa się Lamborghini nazajutrz, to nie równa się w tym momencie bogactwo uzyskane w bardzo krótkim czasie. Nie, to niestety najczęściej równa się po prostu to, że powolutku budujemy dany kapitał. Dlatego najczęściej właśnie osoby niestety, ale rzucają się na to, że zamiast ryzykować konkretnego procenta naszego kapitału, no to wolą na przykład z tych 1000 zł zaryzykować 250, no bo im większe ryzyko, tym potencjalnie większa wygrana.
Tylko nagle okaże się, że wpadną, no bo to jest kwestia już prawdopodobieństwa, w serię trzech przegranych na początku, no i co? No i nie ma połowy konta. Albo i jeszcze większej ilości. I tak jak widzieliście w tabelce powyżej, odrobienie wtedy tego jest znacznie, znacznie trudniejsze i nagle okazuje się, że nie mamy w ogóle już nic na koncie i tak kończy się większość przypadków ludzi, którzy zaczynają handel na rynku. Analogicznie, jeśli ja teraz mam ten swój system, mam ten kapitał właśnie 1000 zł i zaczynam od ryzykowania nawet tego 2%, tego 20 zł, wypada mi w tym momencie orzeł, zarabiam te 40 zł i nagle rzucam i znowu wypada mi reszka, tracę 20 i stwierdzam, a dobra, mam te 20 i tak to zaryzykuję 40, zwiększam w tym momencie ryzyko, bądź na przykład trafiam w serię strat, która doprowadza mnie na przykład do kapitału 920 zł i stwierdzam, nie, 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 muszę odrobić te 80 zł, więc teraz na ten rzut zaryzykuję 80. I co się dzieje? Reszka, dzień dobry. I mamy w tym momencie jeszcze większą stratę, bo z 920 zł w tym momencie, szybko licząc, mamy 840 zł. Więc no niestety zaryzykowaliśmy 80, no i straciliśmy jeszcze więcej, mamy 840 zł kapitału. No to w tym momencie co? Żeby wyjść na zero, no to jedziemy 160 i tak się to kończy. Tak niestety ludzie wpadają właśnie w nic innego jak hazard. I trzeba sobie powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz i to powinno wybrzmieć bardzo, bardzo mocno w tym materiale. Jeśli rozumiesz zasady prawdopodobieństwa, rozumiesz, na czym polega zarządzanie ryzykiem i masz system, który ma realną przewagę nad rynkiem, w dalszym ciągu niestety nie potrafisz trzymać się tych zasad i dobierasz sobie to ryzyko według swojego samopoczucia danego dnia, to niestety masz problem z hazardem i nazywa się to po prostu nic innego jak uzależnienie od hazardu. Twój handel nie polega na handlu z przewagą, polega na zwykłym hazardzie. I teraz masz dwa wyjścia i szczerze mówiąc polecam się nad tym bardzo mocno zastanowić. Albo zakładam, że jesteś tego świadomy, bądź świadoma i w 100% to akceptujesz, bo używasz do tego niewielkiej ilości swojego kapitału generalnego i po prostu się tym bawisz, tak samo jakbyś poszedł do kasyna, tak samo jakbyś poszedł do w tym momencie jakiejkolwiek maszyny losującej, po prostu jest to dla ciebie zabawa, która nie wpływa na twoje życie, spoko. To używka jak każda inna, każdy ma do nich prawo, jeśli potrafi je kontrolować, znaczy w ogóle każdy ma do nich prawo moim zdaniem, natomiast powiedzmy sobie szczerze, że uznawanie czegoś za złe najczęściej w naszym społeczeństwie uznaje się w momencie, kiedy przekracza jakieś tam dopuszczalne w cudzysłowie normy, czy w ogóle po prostu wychodzi poza normę. Całe zresztą zdrowie psychiczne jest opisane w ten sposób już od czasów starożytnej Grecji, tak, gdzie mówimy o tym, że każdy ma pewne tendencje, każdy ma pewne momenty słabości, natomiast liczy się w tym momencie Ten układ tego, czy tego jest więcej niżeli momentów, w których czujemy się dobrze. I na tym również, moi drodzy, to polega. Więc jeśli ktoś jednak ten układ ma przeważający w drugą stronę, to znaczy, no właśnie, bawi się w ten sposób na rynku w hazard z użyciem większości swoich środków do życia i niszczy w ten sposób swoje życie, to powinien jak najszybciej dać znać, czy to brokerowi, czy w tym momencie komukolwiek, że ma z tym problem. W ogóle broker w momencie, kiedy dacie mu znać w ten sposób, musi wam zamknąć konto, jest do tego zobligowany, bo po prostu chroni was przed tym prawo, bo w tym momencie przyznajecie się do tego, że macie problem z hazardem i nie macie prawa w tym momencie handlować. Nie macie prawa przede wszystkim w tym momencie mieć takiego konta. W ten sposób to, moi drodzy, działa i to nie jest wstyd się do tego przyznać. To po prostu znaczy właśnie, że do tego się przyznajecie, a wstydem jest niszczyć sobie moim zdaniem życie, więc warto o tym powiedzieć, bo niestety uważam, że duża część osób, mimo że jest świadoma tych dwóch kwestii, niestety nie potrafi nad tym zapanować. I mówię tutaj w tych zakresach właśnie takich drastycznych. No ale dobra, skoro tego jesteśmy świadomi, przejdźmy sobie w takim razie do kolejnej kwestii. Zrobimy realny przykład tego, jak właśnie wygląda taki system, na przykład w 100% mechaniczny. No teraz jest perfekcyjny przykład, bo oczywiście mamy sytuację, w której moja strategia na Bitcoina po prostu bardzo mocno oddaje. Miała serię czterech przegranych, wygranych w tym przypadku pod rząd, gdzie jeden z ostatnich trade'ów potencjalnie mógł nawet zrobić 1 do 10. Oczywiście nikt nie jest w stanie wyłapać szczytu i nie promuję tutaj jakichś kuriozalnych teorii, że ktoś jest w stanie każdy szczyt wyłapać i dołek. Absolutnie nie. Natomiast jest to moja strategia prywatna, którą wymyśliłem i sam celuję w niej w okolicy 1 do 3, 1 do 4, w zależności od konkretnych parametrów środowiska, bo jest to szalenie istotne. O tym też zaraz będziemy mówić. No właśnie, i tutaj każdy potrafi doskonale sobie poradzić, no bo kiedy mamy serię wygranych, no to przecież to jest ten idealny moment, kiedy właśnie ten rzut monetą, kiedy pięknie 4 razy z rzędu wypada nam orzełek i wtedy każdy jest mądry na rynku, wtedy każdy potrafi perfekcyjnie wszystkim zarządzać, chociaż też nie zawsze, ale powiedzmy przynajmniej w ten sposób. No dobra, ale wcześniej mieliśmy na przykład serię dwóch przegranych. No i ktoś powie, Prey, no ale co to takie dwie przegrane? No odpalam w tym momencie taką strategię dwie przegrane z rzędu, no trudno. No tak, niektóre osoby nawet w przypadku dwóch przegranych już potrafią zacząć zmieniać to zarządzanie ryzykiem i zacząć szaleć na rynku. No ale co na przykład w momencie i w sytuacji, kiedy nie będzie dwóch przegranych z rzędu, tylko będzie kurwa 5 przegranych z rzędu albo 6 przegranych z rzędu, bo takie przykłady w ramach materiału o tej strategii również pokazywałem. I to jest strategia, która zakłada jedno wejście tygodniowo. Kto wtedy jest cwany? Gdzie jest wtedy ten cwaniak, który mówi o tym wszystkim, jak powinniśmy ryzykować coraz więcej i coraz więcej, albo jak wszystko się udaje? Nie, wtedy nikt nie jest cwany, wtedy po prostu zaczyna się seria problemów, zaczyna się zwiększanie ryzyka, zaczyna się w tym momencie zabawa z tym, z czym większość ma problem, czyli przetrzymania tego typu środowiska, albo na przykład umiejętnego Odejścia od tego środowiska, poczekania, aż znowu na przykład zmienność na Bitcoinie będzie taka, jakbyśmy sobie życzyli, aż środowisko będzie takie, jakbyśmy sobie w tym momencie życzyli. Oczywiście wiele z tych przegranych można by było zamienić w wygrane, gdybyśmy chcieli osiągnąć nie 1 do 2 do 3, tylko 1 do 1,5. Ale to nie ma znaczenia, bo wtedy po prostu będziemy mieli inny układ wygranych i przegranych i wtedy musimy tą strategię zbacktestować jeszcze raz i wtedy jeszcze raz musimy zobaczyć, jak to może wyglądać, ale i tak serie przegranych mogą się zdarzyć. Jeśli ta strategia zakłada jedno wejście na tydzień, moi drodzy, to co my teraz widzimy? Widzimy 5 pieprzonych tygodni pod rząd, w których strategia dostaje w tyłek. I tutaj pojawia się problem, bo tutaj prawdopodobnie za trzecim razem, jeśli ktoś by już stracił, to będzie stwierdzał, dobra, wiesz co, to ja teraz rzucę więcej, bo muszę sobie odrobić tamte wszystkie straty, bo na pewno teraz się uda, bo przecież były 2-3 przegrane i zaczyna się tworzenie teorii, że jak były 2-3 przegrane, to na pewno teraz będzie wygrana. Jak było coś tam, to na pewno będzie teraz coś tam. I zaczyna się to, o czym mówiłem wcześniej, czyli zaczyna się system, w którym zakładamy po prostu nic innego, tylko i wyłącznie hazard. I kiedy ja pokazuję często takie obrazki, ktoś powie, ale strategia, która nie ma sensu. No tak, tylko ta sama strategia również potrafi nam wygenerować serię wygranych. 3 wygrane, 4 wygrane, czy pewnie nawet i więcej, jeśli bym ją zbacktestował w konkretny sposób. Ba, ta strategia w dalszym ciągu potrafi pokazać na przykład pół roku, gdzieś henho daleko wstecz, jak jeszcze środowisko na Bitcoinie było inne, przegranych. I na tym polega cała zabawa z handlem na rynku. Tu chciałbym ten materiał skwitować właśnie w pewien sposób niesamowicie istotny. To znaczy, to, o czym powiedziałem na początku w ramach tego eksperymentu z monetą. Weźmy sobie jeszcze, moi drodzy, tą monetę na chwil kilka. Wszystko jest fantastycznie i wszystko jest super, kiedy jesteśmy w stanie wskazać środowisko, w którym tak się wydarza. Kiedy środowisko rzeczywiście takie jest. Natomiast co jeśli nagle trafiamy do środowiska, w którym się to zmienia? Nagle trafiamy do środowiska, w którym ta strategia już nie za bardzo działa, bo nagle układ się zmienia. Nagle mamy 50 na 50, albo nagle mamy coś zupełnie innego. I tutaj przychodzi właśnie istota backtestowania naszej strategii w różnym środowisku, albo uwzględnienie zmian środowiska w naszej strategii i na przykład w tym momencie określenie tego, kiedy jest środowisko, w którym rzeczywiście wychodzi coś takiego. I to jest szalenie istotne. Ja na przykład w swoim głównym modelu handlowym Prey dokładnie dlatego parametryzuję konkretne części w tym momencie sesji azjatyckiej, żeby jak najbardziej wycisnąć maksymalną ilość informacji z rynku na temat tego, czy środowisko, w którym się znajdujemy, jest wysoce prawdopodobne do tego, że będę w stanie wskazać właśnie to inefficiency, tą przewagę jednej ze stron, to bardziej prawdopodobne wydarzenie.
To, o czym pisał sam właśnie Mark Douglas w swojej książce, czyli handel na rynku polega na wskazaniu bardziej prawdopodobnego wydarzenia w ramach naszego po prostu systemu. I moi drodzy, na tym to polega. W ten sposób ludzie wygrywają Robbins Cupy. To nie jest w żaden sposób mechanika kwantowa. To nie są jakieś cuda. To jest po prostu nic innego jak trzymanie się systemu, ale tutaj większość osób niestety ma niesamowity problem. I tak jak wspominałem, nie znam osobiście handlarza na rynku, który zdaje sobie sprawę z tego, jak działa prawidłowy system probabilistyczny, jak prawidłowo zarządzać ryzykiem i nie ma problemu z hazardem, który nie zarabiałby w długim terminie. Wniosek pozostaje Wam. Trzymajcie się, bądźcie bezpieczni. Do następnego. Cześć.